Witam. Mamy dzisiaj 5 luty. Wybrałem się w teren pochodzić, popatrzeć, gdzie jelenie żerują. Jestem w miejscu, taka kępa między uprawami, gdzie podniosłem dwa parostki. Jest takie szczęśliwe moje miejsce. Tam też podniosłem dwa parostki. Tam też dwa parostki, także rozglądam się. Już obeszłem praktycznie dookoła tą kępę. No i mówię, no kurna, trochę śniegu, może gdzieś już przeszłem po jakimś parostku, może na pewno gdzieś coś jest. No i się zatrzymałem. Spojrzałem, że tu bobki są. Patrzę, 30 cm przed moją nogą parostek. Prawie bym go przeszedł, żebym tych bobków nie zauważył. Wiedziałem, że gdzieś tu jakiś parostek na mnie czeka. No w tym roku już to będzie trzeci parostek. O. Ale to będzie zeszłoroczny. Czy dwa sezony przeleżał. Nie z tamtego roku z jesieni, tylko z poprzedniej. Fajny, fajny, spory, długi. Perlony. Także parostek jest. Dzień zaliczony. Można lecieć dalej. Pozdrawiam.